Cześć, z tej strony BabaNaketo i zapraszam Cię na przepyszną tartaletkę z jajem. Do miski wsypujemy mąkę migdałową, kokosową, masło, gumę guar i wbijamy jajo. Dodajemy sól i całość dokładnie miksujemy. Wszystko ładnie się ze sobą połączyło, więc teraz czas na przełożenie naszego ciasta do małej foremki. Formujemy naszą tartaletkę, zostawiając wysokie brzegi. Ja zrobiłam to na początku łyżką, a później dłońmi. Będzie wygodniej, sprawniej i szybciej. Spód nakłuwamy widelcem i wkładamy do piekarnika na piętnaście minut. A tak się prezentuje podpieczony spód, który się praktycznie nie zmienił. Dodajemy ser, wbijamy jajo i kładziemy ulubione dodatki. I tak przygotowaną tartaletkę wkładamy ponownie na piętnaście minut. I voilà, gotowe, ale jeszcze dekoracja. U mnie papryczka chili i pietruszka. Możecie posypać dodatkowo ulubionymi przyprawami. No i co? No i ja Wam życzę smacznego, do następnego i koniecznie dajcie łapkę w górę. Nie obrażę się również za komentarz, <laughs> także zostawiajcie po sobie ślad, że tutaj byliście, oglądaliście. No i do następnego, pa!